Odnośnie postępowania układowego, oczywiście zarząd nie ustąpi. Ostatnie 8 lat nauczyło mi, że w tych, powiedzmy, sprawach sądowych nie wolno na krok ustępować. Trzeba walczyć do końca, także będziemy po prostu, złożymy zażalenie i podejdziemy po prostu do następnych rozpraw. Natomiast to, co powiedzmy istotne jest dla sądu, będą badać determinację załogi, czy po prostu załoga jest zdeterminowana na tyle, że po prostu będzie, powiedzmy, żądała swojego. Tu jest nasze, wasze, ponieważ mieliście Państwo na to akcje. Nikt akcji nikomu nie zabiera. Jeżeli Państwo śledzicie, powiedzmy, media, prasę, akcje 70-letnie czy jeszcze starsze są aktualnie, powiedzmy, w obiegu. Jest jednak problem prawny, powiedzmy, na akcje, które, powiedzmy, opisują majątek w katowickim czy w innych, powiedzmy, województwach. Także proszę nie niszczyć akcji, bo to w tym momencie prędzej czy później będę najwyżej odszkodowani, ale też to jest ważne w tym przypadku, bo takie, powiedzmy, gadki spotykamy od ministrów, no to dajcie nas do sądu, to wtedy odszkodowania dostaniecie. To ja dziękuję Państwu.
Dzień dobry Państwu, a w zasadzie dobry wieczór, bo już spotykamy się po zachodzie słońca. Proszę Państwa, żeby mówić o aspektach gospodarczych, dla wielu z nas jest to oczywista oczywistość, bo znamy tą stocznię, ta stocznia, która była potęgą gospodarczą, była tytanem, rozwijała się i bardzo dobrze płaciła. A co z nią zrobiono? Więc punkt odniesienia jest oczywisty. Ja bym tytułem podsumowania i przypomnienia takiego sklabrowania tego, o czym mówił prezes Piotrowski, nie lubi się chwalić, ale trzeba to przypomnieć. W ciągu 9 lat Porta Holding zbudowała ponad 160 statków za ponad 4 miliardy dolarów. W takim samym czasie Nowa wiecie, co była w stanie wygenerować. I ta Porta Holding z tą załogą i z ich wysiłkiem i za ich pieniądze też wybudowała i wygenerowała inwestycje okrętowe wewnątrz stoczni na poziomie 260 milionów dolarów. Jedna pochylnia, druga pochylnia, ośrodek czyszczenia i malowania sekcji. I ta Porta Holding w tym okresie tych 9 lat zrealizowała inwestycje zewnętrzne. Baza paliwowa, baza cynkowa, terminal pływający, ten PUP 3000 metrów sześciennych. To było ponad kolejne 80 milionów dolarów. To wszystko robiono bez pomocy państwa, a załoga bardzo dobrze zarabiała.
I ta Porta Holding spłaciła 82 miliony dolarów, cały czas o dolarach mówię, układu z 92 roku, bo przyjmując zbankrutowaną firmę Stocznię imienia Warskiego, przyjęła na siebie zobowiązanie tej spłaty i tą spłatę wykonała. To nie wykonał sam prezes Piotrowski, to wykonała ta załoga, ta firma. W ciągu tych 9 lat Stocznia Szczecińska Porta Holding zaprojektowała 15 prototypów i wdrożyła je. W ciągu kolejnych 8 lat, od 2002 roku do dzisiaj, Stocznia Nowa nie zrobiła żadnego projektu. Jeden dokończyła, 200B, 201, bo ten projekt B201 został rozpoczęty jeszcze przez Portę Holding, koncepcja i tak dalej. Ja to wszystko nie mówię po to, że tata chwalą nas, tylko powinniśmy być z tego dumni. Duma to jest chwała, ale też i zobowiązanie, bo z trudem się ją zdobywa, a czasami bardzo łatwo ją się niweczy. Dzisiaj nie można tego zniweczyć. Mówi się w Szczecinie, że czemu stocznia? Ja sam mówiłem, jeżeli są inne piękne pomysły, jasne, proszę bardzo. Tylko póki co nie ma innego gospodarczego pomysłu. A tu jest kadra menedżerska, która wie, o czym mówi. Bo ona się już sprawdziła, jej nie trzeba testować. Ona już pokazała Szczecinowi, Polsce i światu, że potrafi. Pytanie znowuż, no to dlaczego im się na to zgodzić? Odpowiedź jest automatyczna. Dlaczego zapytania ofertowe w 2006 roku z rynku offshore'owego, sam osobiście z nimi chodziłem na bardzo dobrych warunkach, na bardzo dobre statki, spływają na ręce Piotrowskiego, a nie spływały na ręce prezesów Stoczni Nowej i innych. Tam nikt nie był zainteresowany. Dlaczego dzisiaj, choć wiedzą, że zarząd Porty Holding nie dysponuje majątkiem, gdzie może wykonać te statki, składają oficjalne zapytania ofertowe, a nam, stoczniowcom, mówi się, że nie ma rynku, że nie ma zamówień. Nikt nie chce przyjść i sprawdzić. Pokażcie te zapytania ofertowe. Wierzcie mi. Myśmy to poinformowali o tym w ubiegłym roku, że mamy zapytania ofertowe. Nikt nie przyszedł sprawdzić, bo może sobie wymyślili. A my mamy zapytania ofertowe, bo oni wiedzą, że mamy. Bo świat dowiedział się, że złożyliśmy wniosek o układ. I mówi, z nimi warto grać. Bo wmawianie dzisiaj, że jest kryzys, że transport to upada, że statków nie będzie. Proszę Państwa, Ponad 78% transportu światowego jest realizowane drogą morską. Było, jest i będzie. Kto jest obeznany w temacie, wie, że za chwilę, bowiem 2012-2014 kończą się wynegocjowane przez armatorów w ramach międzynarodowych organizacji pewne ulgi, na przykład w zakresie tankowców i niektóre statki już nie da się tam przedłużać klasy, tylko trzeba będzie robić nowe. I kto chce wiedzieć, to to wie, że rynek offshore'owy, oczywiście w dużym uproszczeniu, czyli rynek obsługi wydobycia ropy i gazu w akwenach morskich i oceanicznych jest otwarty i jest praktycznie nieskończony. Dlatego, że tych zamówień jest. Jeżeli nawet w internecie ktoś tam przy niewielkim wysiłku śledzi, to w tej chwili Anglicy, którzy nie mają wielkich stoczni, organizują wybudowanie floty offshore'owej dla Brazylijczyków. A my byliśmy do tego przygotowani. Bo w 2006 roku Norwedzy, przyjeżdżając do nas i składając razem z nami rządowi polskiemu oficjalną ofertę na podjęcie działalności, na zainwestowanie. I tu mówię, bo sam przygotowywałem ten projekt, o to mnie prosili. 800 milionów złotych chcieli włożyć w stocznię w 2006 roku. Gwarantowali i mówili to, bo przyjechali, spotkali się w zarządzie Solidarności i wielu z was, z nas tutaj było tam na tym spotkaniu i w twarzą gwarantowali 75% pensji norweskiej tu w Szczecinie. Na pytanie why, dlaczego? Dlaczego wy chcecie tak dobrze być dla nas? Odpowiedzieli prosto. Norwegia to jest kraj 5-milionowy. I wiadomo, duży obszar. I tam już tych Polaków jest i 150, i 200 tysięcy ludzi. Oni nie chcą wywoływać, co jest naturalne przy hermetycznych społeczeństwach, konfliktów i tak dalej. No i zresztą każdy powinien mieszkać w swoim domu. Tak to spuentowali. Oczywiście tą ofertę trzeba było odrzucić. Nie chcieli ani złotówki. A dlaczego oni chcieli rewitalizacji, trzeba odpowiedzieć. Zanim przyjechali dokładnie na początku kwietnia 2006. A ich oferta została ukonkretniona w lipcu 2006, czyli procedowali 3 miesiące. Na co to było? Nie dość, że ich kancelarie, o których prezes wspominał, amerykańskie to zbadały, to oni zlecili też i polskim kancelariom, i to topowym, z najwyższej półki, żeby im odpowiedzieli jednoznacznie prawnie, czy to jest możliwe i jak możliwe. I polska kancelaria odpowiedziała, że możliwe i skuteczne prawnie jest wtedy, kiedy się to procedurę odbędzie przez Porta Holding, bo tam jest prawowity właściciel.
I już nie chcę rozwijać tego wątku. Każdy z nas o tym wie, ale to przywołuję z poziomu faktów. Ale przywołam też jeszcze jeden fakt. Ja nawet nie wiedziałem. Byliśmy poproszeni na Uniwersytet Szczeciński przez profesora Babisa, przez Polskie Towarzystwo Ekonomiczne, żeby tam wygłosić wykład na temat sytuacji. I bardzo dziękujemy za to, że uniwersytet pochylił się nad tym tematem.